Może to był przypadek, a może nie, że właśnie zawsze pracowałam w branżach męskich i się świetnie z mężczyznami zawsze dogadywałam, ale oni też mnie podnosili na duchu, oni też mnie umacniali w tym przekonaniu, że przecież jest fajnie, dobrze wyglądasz, dobrze mówisz, jakby jest okej. I jakby może ci mężczyźni tak bardziej potrafili mnie jednak pozytywnie motywować, bo kobiety tego nie potrafiły. Ja jestem przykładem błędu lekarskiego, y, który odmienił moje życie do góry nogami. Y, zaraz będzie dziewięć lat, ale mogłoby mnie nie być. To była taka traumatyczna sytuacja i to też, wbrew pozorom, sprawiło, że jak ja po pół roku byłam w stanie usiąść dopiero o własnych siłach gdzieś później do łazienki, to ja sobie pomyślałam, kurczę, ja w ogóle, jak ja się cieszę, że ja żyję. Więc moja psychika bardzo wtedy y, dostała po tyłku, że tak powiem. Moje finanse dostały po tyłku, y, moje samopoczucie y, bardzo. Ja bardzo długo z tego wychodziłam. Natomiast tak jak mówię, znowu trafiło na walczaka. Może tak miało właśnie być, że dokładnie tak.
Co cię nie zabije, to cię wzmocni.
I ja potem jak wyszłam, mówię, kurczę, jak w ogóle jest świetnie, jest jeszcze lepiej niż było. Nie dostaniesz niczego więcej w życiu, jak nie będziesz wdzięczny za to, co masz. Porsche, jak i inne luksusowe produkty. Nie kupujesz produktu, kupujesz styl życia, kupujesz um, emocje.
Emocje.
I my na tym bazowaliśmy. I zresztą cały marketing Porsche na tym bazuje. I, i ta historia chyba rzeczywiście pokazuje, że, że można szukać, że trzeba szukać, że trzeba szukać, o tak, że trzeba szukać, że, że to lusterko jest takie ważne, żeby, żeby móc sobie spojrzeć w te oczy i powiedzieć, jest, jest super.
Mhm. Szukanie i znajdowanie to esencja S E O. O tym jest program Szukersi by S E O Group.